Dzień dobry. Dzisiaj kolejna większa jakaś paczuszka przyszła. Chyba tam będzie kilka rzeczy. Więc nie przedłużając. Ale tego jest tutaj. Dobra, to ja się muszę przygotować jeszcze. Sekundka. Dobra. Jestem z powrotem. To weźmiemy po kolei wszystko. Dobra. Żeby nie przeszkadzało, to odłożę sobie na bok. Zaczniemy od tej najmniejszej. Nie wiem, co to jest. Nie chcę tutaj nic uszkodzić. Co tu mamy? Tu mamy kabelek. Kabelek Xiaomi, oryginalny, to dla córki mojej. Ładowanie szybkie. Zgubił jej się kabelek właśnie taki z czerwonymi tymi końcówkami. To jest USB-A na USB-C, prawdopodobnie 33 W, bo ładowanie takie w Mi 10 jest obsługiwane, Mi 10T Pro dokładnie. I pewnie tutaj jest koło metra, bo poprzedni też był metr miał. Jestem ciekaw, czy oznaczenia są Mi, bo na opakowaniu jest, widać, ewidentnie jest Mi, ale czy na kabelku jest coś? Tu nic nie widać. Tak jakby była to chińska podróbka. Nie wiem, czy na oryginalnym kabelku coś było. Chyba też nic nie było. Był od razu w tym. Od razu był zapakowany, tylko że nie w tekturkę, a w folijkę. No dobra, nie będziemy się rozwodzić nad kabelkiem. Linki jak zwykle będą w opisie. To standardowo. To tu podejrzewam, że też jakiś kabelek będzie.
Coś tak czuję. O tak, też jest kabelek, tylko że tu z kolei mamy już USB-C na USB-C i tu będzie 2 metry. Tak jak ostatnio jakoś wspominałem, też kabelek kupiłem 100-watowy, bo już mi się powoli kabelki niszczą po prostu, a ładuję czasami jednocześnie 4 urządzenia, 5 urządzeń, więc te kabelki się przydadzą. A zapasy już też wszystkie wyczerpane. No też solidnie widać jest zrobiony. To chyba też jest 60 albo 100 watowy kabelek, bo teraz tylko takie kupuję, bo mam w większości ładowarki te o GaN o wysokim watażu, więc nie opłaca się kupować takich cieniutkich, zwykłych kabelków, które obsługują tam, nie wiem, 10, 15 czy 30 watów. Wyjątkiem jest ten, co przed chwilą rozpakowywałem, 33 watowy, ale on, podejrzewam, jest też taki gruby, podejrzewam, żeby go obsłużył też i 60 watów na ładowarce tej GaN. Co mamy następnego? Tu jest góra. Tu mamy etui do telefonu. Nawet z tym, ze smyczką malutką. Sprzedawca albo producent dołożył, bo nie było tego. I to jest taki portfelowy case, gdzie można, to jest case w ogóle do Realme 11T Pro Plus albo 11T Pro, bo one mają taki sam design. Bardzo ładnie wykończony, taka jakby zamszowa imitacja skórki, czarno, taka grafitowo-czarna. I właśnie tak, o to mi chodziło, żeby tutaj było możliwość włożenia zdjęcia jakiegoś. I na karty są trzy przegródki, raz, dwa, trzy. Tutaj mamy też przegródeczkę. Tutaj mamy też, możemy coś włożyć. O.
I co tutaj jeszcze? A, no właśnie, tego mi też brakowało, bo to tu się wkłada i tu też jest na karty. Są dwie przegródki i to można włożyć sobie o tutaj. To jest tak w kompleciku. O. Coś podobnego miałem w Mi 10, który teraz moja córka używa. No niemalże identyczny. Identyczny. Tylko że tutaj jest gładka skórka, a tutaj jest taka niby zamszowa. I dlatego szukałem takiego właśnie etui. O, i tutaj, i tu było też identyczne taka wkładeczka, tu coś takiego. O właśnie. Tylko że tutaj już, o, niestety nie wytrzymało po kilku latach używania. No jestem bardzo zadowolony z tego, to będę miał do swojego telefonu. O, i też taki sam mocny magnes tutaj, a nie taki języczek, bo miałem teraz to miałem takie etui bez tego, bez zdjęcia i na taki języczek i to w ogóle nie trzyma, cały czas się otwiera, a jak upadnie, nie daj Boże, to się spadnie otworzy się w locie i szybka stłuczona. Ten będzie na zapas, a ten będzie do noszenia na co dzień. Dobrze, następna rzecz. Tu podejrzewam, też już podejrzewam, co będzie. To nawet nie muszę się martwić, że coś zniszczę, bo tu pewnie jest styropian. Oczywiście. Tu będą szkiełko hartowane do Realme 11T Pro Plus. I tu powinno być już to szkiełko zaoblone, czyli nie takie jak ostatnio przyszło do mnie. A tutaj jest na obiektywy dodatkowe. Na duże te obiektywy. Tak jak tutaj. O. Więc tu będzie, obiektywy będą miały swoje zabezpieczenie. A tutaj właśnie Realme 11 Pro Plus. I tu musi być to zaoblone szkiełko. No, dosyć grube jest. Jest zaoblone. Jest, widać, jest tutaj rancik.
Mam nadzieję, że mi się uda je nakleić. Oczywiście filmik z tego, z instalacji szkiełka też wstawię. Będę pierwszy raz takie szkiełko instalował w telefonie z takim zaoblonym szkiełkiem. To jest takie, nie wiem, czy to jest 2D czy 3D się nazywa. Kiedyś zazdrościłem, jak nosili, mieli Huawei, czy Motorola Edge, czy nie, Samsung Edge był, Huawei chyba P20 albo P30 miał takie szkiełko i Motorola właśnie jakaś. I tak mi się to podobało strasznie, a teraz jak sam mam to zaoblone szkiełko, to psioczę, że nie można dobrze nakleić, że nie można dostać takiego szkiełka. Wszystkie szkiełka, które są, to zakrywają tylko, nie wiem, 80% czy 70% ekranu i się nadają do niczego właściwie. I tu ostatnia paczuszka, co mamy z dzisiejszej multipaki. O, i tutaj jest też dla mojej córki. Niby mówią, że to inteligentne etui. Zaraz zobaczymy, czy się uda tą inteligencję obudzić w nim. Bo tu ma być właśnie, ma tu się wyświetlać godzina po zamknięciu etui. Taki sobie wybrało moje dziecko. To jest do Xiaomi Mi 10T, Mi 10T Pro. Z tego co tutaj widzę, tak, Mi 10T, Mi 10T Pro. My mamy Mi 10T Pro. Co tutaj jest? Jakieś są tutaj. Aha, żeby pewnie nie zarysowywało szkiełka, dodatkowe jakieś zabezpieczenia. Nie wiem, do czego to służy jeszcze. Dobrze, na razie to odłożę, więc żeby to nie wyrzucić tego. I od razu przymierzymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zobaczymy ten stary pokrowiec już wywalimy. Czy wszystko będzie grało i buczało. No tu pasuje, tu wszystko jest dobrze, tu wcięcia, aha, bo tu jest tak. Tutaj też wszystko jest ładnie, tu też wszystko jest ładnie wcięte. Co tutaj mi wypadło? A, od tego odpadła naklejka.
Tutaj są, aha, tutaj mogłoby do końca dochodzić, co prawda. Niepotrzebnie tutaj tak ścieli to wcześniej. No ale ładnie wygląda. O, magnesiki działają. A, bo to może są, nie, to nie są magnesy, to, czy to są magnesy? Może i to są magnesy. Tak, chyba to są magnesy, bo tu już się odznaczyło na tym. A nie wiem, czy to są magnesy. To są zapasowe magnesiki? Tak, to są magnesiki zapasowe. Kurczę pieczone, takie naklejane magnesiki. No to nie wiedziałem, że takie coś. No dobra, zobaczymy, jak to będzie działało. Czy to będzie działało? Pewnie to trzeba w ustawieniach gdzieś włączyć. To pozwolicie, że się na chwilkę ulotnię. Na razie nie mogę dojść do tego, jak to ustawić. Prawdopodobnie będę musiał zmienić tapetę, znaczy ten motyw na jakiś standardowy, a tutaj córa ma motyw jakiś swój, jakiś inny niż oryginalny, więc będzie musiało sobie dziecko zmienić i pewnie wtedy się tutaj pojawi. Bo u małżonki z kolei, jak nie zmieniała motywu w Huawei'u, też miała takie podobne etui, to od razu jak tylko zamknęliśmy, tam była opcja gdzieś w ustawieniach właśnie, że etui inteligentne i automatycznie się pokazywało też w takim kawałeczku, czy tutaj gdzieś zegar z datą. Więc tutaj też trzeba będzie pobawić się, pogrzebać. Tutaj też pięknie wygląda ten aparat. Oczko 108 megapikselowe, lampa i dwa oczka pomocniczych obiektywów. No i jedna atrapa. No ale to nie jest opowieść ani recenzja o Xiaomi Mi 10T Pro. To wszystko na dzisiaj. Kłaniam się, liczę na łapkę w górę, na subika dla nowych widzów. Polecam się. Zdrówka życzę i miłego końca wakacji. Kłaniam się, cześć, do zobaczyska.